Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Właśnie do drugiego lutego w naszej polskiej tradycji przedłużamy radość z tego, że narodził się Chrystus. Pozostają jeszcze szopki bożonarodzeniowe w naszych kościołach, domach, ale też i dalej śpiewamy kolędy, by cieszyć się z tego, że Chrystus jest pośród nas, że nawet w najtrudniejszych chwilach naszej historii nigdy nas nie zostawił, a Jego obecność jest dla nas nadzieją. Dlatego i dzisiaj, też w naszej parafii, rozpoczynamy już za chwilkę ten koncert kolęd, wspólne śpiewanie, wychwalanie Pana Boga i pochylanie się nad tym, który stał się człowiekiem, abyśmy my mogli zbliżać się do Boga. Witam młodzież z Akademii Muzycznej z Poznania, z Łodzi, a także ze Szkoły Muzycznej z Kalisza. I cieszymy się, że znaleźli w tym niełatwym czasie sesyjnym już powoli czas, by wraz z nami tutaj wychwalać Pana Boga. Także zapraszamy.
Patrzymy w gwiazdę betlejemską, żeby oczy nasze nabrały blasku, żeby nabrały jej światła. Przyjdźmy do żłóbka Jezusa, żeby ręce nasze się ogrzały. Śpiewajmy kolędy, żeby serca nasze odtajały, żeby stały się bardziej wrażliwe na wszystko, co wokół nas. Tymi pięknymi słowami wiersza witamy szanownych Państwa w ten szczególny czas na koncercie kolęd i pastorałek. Jesteśmy niezmiernie wzruszeni, że możemy gościć tutaj po raz kolejny i razem z Państwem wykonywać najpiękniejsze polskie kolędy.
Zanim wybrzmią pierwsze tony, przypomnijmy sobie, czym jest kolędowanie. Słowo kolęda wywodzi się od łacińskiego kolende, co znaczy pierwszy dzień miesiąca. Dawniej kolędami nazywano pieśni ludowe związane z obrzędami Nowego Roku i obyczajem składania życzeń pomyślności w gospodarstwie i w domu. Później miejsce tych pieśni zajęły inne, związane tematycznie z Bożym Narodzeniem. Pierwsze zapisane kolendy powstały w piętnastym i szesnastym wieku. Były to zazwyczaj pieśni tłumaczone z języka łacińskiego albo czeskiego. Najwięcej kolęd zaistniało jednak w siedemnastym i osiemnastym wieku. Lulajże Jezuniu jest jedną z najpopularniejszych oraz najbardziej polskich ze wszystkich kolęd. Na jej podstawie pisano i tworzono pieśni o charakterze patriotycznym, między innymi opisujące strajk dzieci we wrześniu. Również Fryderyk Chopin czerpał z niej inspirację. Najsłynniejszym dziełem, w którym pojawia się motyw pieśni Lulajże Jezuniu, jest, jest Scherzo h-moll op. dwudziesty Fryderyka Chopina. Utwór został napisany w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku dla Thomasa Albrechta, sekretarza poselstwa saskiego w Paryżu. Dwudziestoparoletni Chopin został wówczas ojcem chrzestnym córeczki Albrechta, Teresy. Warto podkreślić, że kolęda Lulajże Jezuniu jest jedną z niewielu kolęd kołysanek. Wypełnia domy łagodnością, spokojem i sprzyja świątecznej refleksji. Czy można wyobrazić sobie piękniejszą kołysankę? Dokładna data powstania bożonarodzeniowej pieśni pozostaje nieznana. Pierwsze pisane źródła, w których znalazły się słowa Lulajże Jezuniu, pochodzą z początku osiemnastego wieku. Kolęda wywodzi się z tradycji ludowej, a jej autorzy, podobnie jak w przypadku większości polskich kolęd, pozostają anonimowi. Tekst kolendy jest pełen matczynej czułości i troski. Perełka, kwiatuszek, różyczka, aniołek to tylko niektóre z pieszczotliwych określeń kierowanych do zasypiającego w żłobie dzieciątka. Kolendy przekazuje, kolęda przekazuje niezwykłą prawdę o miłości Maryi do jej nowonarodzonego syna i piękno jej boskiego macierzyństwa. Zapraszamy do wysłuchania kolendy Lulajże Jezuniu.
Lulejże Jezuniu, moja perełko, lulej ulubione me pieścidełko. Lulejże Jezuniu, lulejże lulej, a Ty go, Matulu, w płaczu otulaj. Lulejże Jezuniu, lulejże lulej, a Ty go, Matulu, w płaczu otulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulejże Jezuniu, lulejże lulej, a Ty go, Matulu, w płaczu otulaj. Lulejże Jezuniu, lulejże lulej, a Ty go, Matulu, w płaczu otulaj. Lulejże Piękniuchny nasz aniołeczko, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Matolo, w płaczu otulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, Matolo, w płaczu otulaj. Jezus Malusieńki to jedna z bardziej smutnych polskich kolęd. Mimo to niezmiennie gości w świątecznym repertuarze naszych domów i parafii. Na czym polega wyjątkowość kolędy Jezus Malusieńki? Zarówno tekst, jak i melodia kolędy pochodzą z osiemnastego wieku. Melodia swoim rytmem nawiązuje do tradycyjnego kujawiaka, jednego z polskich tańców ludowych. Nastrojowa kolęda opowiada o ubóstwie, w jakim rodzi się Bóg, Król i Zbawiciel, który przychodząc na świat staje się synem prostego cieśli. Nie ma dziecięcych ubranek, łóżeczka, ani nawet własnej poduszki. Śpi zmarznięty na sianie, okryty jedynie maminym szalem. Utwór wyraża troskę wobec ziemskich trudów Chrystusa i podkreśla, jak wiele musiał On wycierpieć dla naszego zbawienia już od chwili swoich narodzin.
Jezus malusieńki leży wśród stajenki, płacze z zimna, nie dała mu matule sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matule sukienki. Była, była, rąbek z głowy zdjęła, w który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. W który dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Nie ma kolebeczki, ani poduszeczki. W żłobiemu położyła sianka pod kufeczki. W żłobie położyła sianka pod kufeczki.
Cicha noc jest bez wątpienia najpopularniejszą kolendą na świecie. Została przełożona na ponad trzysta języków. Piękno melodii oraz prostota słów sprawiły, że Cicha noc stała się znaną i chętnie śpiewaną kolendą na całym świecie. Jej pierwszy polski przekład napisał około roku tysiąc dziewięćset trzydziestego Piotr Maszyński, kompozytor, dyrygent i pedagog. Ciekawostką jest to, że powstała ona dość przypadkowo, gdy w kościele w Oberndorfie pod Salzburgiem zepsuły się organy. Nieco zrozpaczony proboszcz Joseph Mohr postanowił coś zaradzić. Dwa lata wcześniej napisał wiersz. Gdy zepsuły się organy, w kilka godzin on i organista wymyślili muzykę i zaśpiewali razem. Towarzyszył im chór. Organista grał na gitarze. Można powiedzieć, że taka prowizorka stała się najbardziej znaną kolendą świata. Zapraszamy do wysłuchania kolendy Cicha noc.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. A u żłobka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pastuszkowie od swych trzód wielką wielce zadziwieni, za anielskim głosem pieni, gdzie się spełnił cud, gdzie się spełnił cud. Cicha noc, święta noc, narodzony Boży Syn, Pan wielkiego majestatu, niesie dziś całemu światu odkupienie win. Odkupienie win.
Kolęda wśród nocnej ciszy powstała na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. Pierwszy raz ukazała się w śpiewniku kościelnym księdza Michała Mioduszewskiego. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. W wielu polskich parafiach właśnie tak witane jest nowonarodzone dzieciątko podczas pierwszej świątecznej liturgii. Kolęda w przepiękny sposób łączy w sobie spokój betlejemskiej nocy z wielką radością z przyjścia na świat Zbawiciela. Nic więc dziwnego, że Polacy, zapytani o ulubioną bożonarodzeniową pieśń, wskazują właśnie wśród nocnej ciszy. Opowiada ona o przywitaniu dzieciątka przez pasterzy i królów, którzy razem z prorokami wyczekiwali przyjścia Zbawiciela. W ostatniej zwrotce do ich radości dołączają sami kolędnicy, którzy dwa tysiące lat później witają Boga ukrytego pod postacią chleba i wina.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana.
Przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana. Przywitać Pana. Poszli znaleźli Dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądany. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. Na Ciebie, króle prorocy, czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił, nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana. A skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy Na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osłoną chleba i wina, chleba i wina.